Serio, bez jaj. Minecraft 1.19 uszkodził mój świat hardcore i nie da się na niego wejść. Ale koniecznie zostańcie do końca tego filmu, on nie będzie długi, a jest to serio ważne. Rano jak to zobaczyłem, to dosłownie zbladłem. W sensie, to nie jest tak, że świat po prostu się nie ładuje. Jesteśmy na Minecrafcie 1.19, bo wyszła już ta oficjalna wersja. Pre-release, na których wcześniej graliśmy, po prostu zniknęły. I ten świat istnieje, graj w wybranym świecie, świat nawet się wczytuje z 0 do 100%. Jaki jest problem, mili państwo? Taki, że wczytywanie terenu, które aktualnie widzicie, trwa ciągle, w sensie to się nie kończy. <laughs> Czekałem już z pół godziny i nie ma możliwości, żeby ten świat się tutaj załadował. I tak jak bardzo chciałem dzisiaj budować dom, tak mnie się humor popsuł strasznie, bo ja nie wiem, o co chodzi. Napiszcie mi, czy też macie taki problem, czy jest możliwość naprawienia tego w jakiś sposób, bo to jest porąbane, co się dzieje. Jakby ja wiem, że grałem na snapshotach, teraz jestem na 1.19, ale to powinno działać i no... I dupa, i co teraz? I nie ma świata hardcore? Koniec serii? I tu jest światełko w tunelu. Bo tak jak mówiłem wcześniej, grałem na tych wersjach snapshotowych i tak jak za każdym razem, kiedy wychodził nowy snapshot, nie klikałem wykonaj kopię zapasową i uruchom, nie chciałem robić gdzieś tam backupu w razie gdybym zginął, to zdarzyło się raz, 17 maja, jakieś 3 odcinki temu, że kliknąłem wykonaj kopię zapasową świata. I jest to dokładnie ten zapis. Teraz wiadomo, jest inna data, ale jest on sprzed 2 miesięcy, wejdziemy, pokażę wam, bo ten na szczęście działa. Tylko jest jeden minus. Ten zapis pochodzi z czasów, kiedy wybieraliśmy się do Wardena, tam do jego podziemi po to, żeby zdobyć płytę. Czyli no jakieś 3-4 odcinki temu. I generalnie poza tą płytą nic jakiegoś spektakularnego się tutaj nie działo. Dużo rzeczy nie straciłem. Poza jedną. Generałem Jarząbkiem. Straciliśmy naszą kijankę, na którą poświęciłem dużo czasu, żeby ją znaleźć i no... Jest to nieco przykre w tym momencie, że jej nie ma. Zostawcie proszę świeczkę i łapkę w górę, jak możecie, dla kijanki, bo mam dla was ważną informację w tym momencie. Dlatego mówiłem, że warto zostać do końca, bo ci, co zostają, to mają najlepiej. Dokładnie za jakąś godzinę na tym kanale pojawi się premiera. Właśnie ze świata hardcore, gdzie będziemy budowali tutaj dom. Przecież bym was tak nie zostawił z filmem 4-minutowym, no bez jaj, proszę was, dawno nie było hardcora. Także moi drodzy, nie fajnie się stało, ale za godzinę zapraszam was wszystkich i będziemy <laughs> razem budowali chyba najtrudniejszy dom, jaki w życiu budowałem, serio. Także jak coś piszcie, czy też wam się taka sytuacja przydarzyła i widzimy się niedługo. Hej!